Zbombardowane miasta, miliony ofiar, nieopisane cierpienie. Żaden inny okres nie był tak mroczny jak krwawe dni drugiej wojny światowej. Dzięki licznym relacjom naocznych świadków i zapisom historycznym znamy dokładny obraz toczących się wtedy bitew. Od ataku Wehrmachtu na Polskę przez bitwę pod Stalingradem, D-Day po brutalną bitwę o Berlin wiemy, jakie wydarzenia uformowały ramy tego globalnego konfliktu w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. I choć od dawna znamy wiele szczegółów z czasów drugiej wojny światowej, jest też mnóstwo nieodkrytych nadal tajemnic. Dziesięć niezwykłych znalezisk, które przedstawimy Wam w dzisiejszym filmie, przez wiele dziesięcioleci pozostawało w ukryciu. Przygotuj się na gigantyczne podziemne kompleksy, błyszczące skarby i niesamowite znalezisko w piwnicy. Musashi. Pancernik Musashi był jednym z największych, najlepiej opancerzonych i uzbrojonych okrętów wojennych wszechczasów. Ogromny sprzęt nie mógł jednak uratować fortecy japońskiej marynarki przed jej dosłownym zatonięciem. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku po amerykańskim nalocie Musashi zatonął w głębinach oceanu. Przez wiele dziesięcioleci dokładna pozycja dwustusześćdziesięciotrzymetrowego wraku była niepewna, ale w końcu w dwa tysiące piętnastym roku amerykański przedsiębiorca Paul Allen ogłosił, że odnalazł stalowy szkielet ogromnego pancernika. Współzałożyciel Microsoftu wyjaśnił na Twitterze, że wrak jest ukryty na głębokości około tysiąca stu metrów w morzu Sibuyan. Allen, który zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku, opublikował wtedy nagrania zniszczonego statku. Całkowicie zniszczona środkowa część pancernika wskazuje, że w miejscu składowiska amunicji miała miejsce potężna eksplozja. Napromieniowany wrak statku. Dla amerykańskiej armii koniec drugiej wojny światowej oznaczał początek niektórych testów broni jądrowej na dużą skalę. Aby przetestować skuteczność tej nowej technologii bombowej, potrzebowano odpowiednich celów, w tym nieużywanego lotniskowca U S S Independence, który był wcześniej używany podczas wojny na Pacyfiku. Jednak podczas testów prawie studziewięćdziesięciometrowy statek okazał się niespodziewanie wytrzymały. Chociaż U S S Independence znajdował się mniej niż pół mili od centrum detonacji, bomba atomowa o sile wybuchu dwudziestu trzech kiloton trotylu mu nie zaszkodziła. Lotniskowiec wytrzymał również kolejny test o takiej samej sile wybuchu i nie odniósł żadnych uszkodzeń. Wysoce radioaktywny statek został zbadany, a następnie zatopiony w pobliżu wysp Farallon, blisko wybrzeża San Francisco. Od tego czasu zdobi on dno morskie wraz z prawie pięćdziesięcioma tysiącami baryłek odpadów radioaktywnych.
Wypadek z ptakiem. Kilka lat temu pewien Anglik zajęty był czyszczeniem nieczynnego komina w swoim domu w Surrey i bardzo się zdziwił, bo zamiast popiołu i sadzy odkrył szczątki ptaka. Tajemnicza wiadomość przytwierdzona do jednej z jego nóg nie pozostawiała wątpliwości, że był to szkielet gołębia pocztowego z czasów drugiej wojny światowej. Niestety treść zaszyfrowanej wiadomości, która nigdy nie dotarła do odbiorcy, prawdopodobnie na zawsze pozostanie nierozwiązaną zagadką. Eksperci nie mają dziś dostępu do ówczesnych ksiąg szyfrów i odszyfrowanie wiadomości nie jest możliwe. Ukryty bunkier nuklearny. Kilka lat temu filmowiec Andreas Salzer natknął się na intrygującą relację o amerykańskich szpiegach. Dokument pochodzący z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku mówił o tym, że naziści pracowali nad tajnym projektem broni w pobliżu austriackiego miasta Linz. Około siedemdziesięciu lat później Salzerowi udało się odkryć wejście do tego ukrytego podziemnego kompleksu. Ekscytujące znalezisko było możliwe dzięki specjalnym testom promieniowania, które ujawniły niezwykle wysoki poziom radioaktywności w regionie. Bardziej szczegółowe badania wykazały, że obiekt został zbudowany przez robotników przymusowych z pobliskiego obozu koncentracyjnego oraz z innych obozów w całej Europie. Więźniowie do pracy nad tym podziemnym projektem byli starannie wybierani ze względu na ich specjalne umiejętności. Mogli to być fizycy, chemicy czy inżynierowie. Ogromny, około siedemdziesięciopięciohektarowy tunel był wówczas prawdopodobnie połączony z podziemną fabryką samolotów B osiem Berg Kristall. W tym ściśle tajnym zakładzie produkcyjnym naziści wyprodukowali swój myśliwiec odrzutowy Messerschmitt M E dwieście sześćdziesiąt dwa, który był propagowany jako cudowna broń. Wielu historyków uważa za prawdopodobne, że niedawno odkryty kompleks był największym obiektem zbrojnym w trzeciej Rzeszy. Według badań, które Salzer przeprowadził w archiwach Niemiec, Rosji i U S A, prawdopodobne jest, że narodowi socjaliści także próbowali tam opracować niszczycielską bombę atomową, chociaż im się to nie udało. Ostatecznie lokalna policja próbowała powstrzymać prace archeologiczne Salzera, twierdząc, że nie uzyskał na nie pozwolenia. Jednak Salzer zakwestionował te oskarżenia i kontynuował swoją pracę. Członkowie społeczności żydowskiej uznają projekt Salzera za ważny dla odkrycia prawdy historycznej i jest to według nich niezbędne działanie na rzecz uhonorowania utraconych istnień. Klasa I czterysta. Japońskie okręty podwodne I czterysta o imponującej długości prawie stu dwudziestu dwóch metrów stały się największymi okrętami podwodnymi drugiej wojny światowej. Przedstawiciele tej klasy byli w stanie przetransportować kilka samolotów i pokonywać ogromne odległości. Ostatecznie jednak ukończono tylko trzy z tych masywnych krążowników. Po zakończeniu wojny pływające fortece przekazano amerykańskim zwycięzcom. Po dokładnym zbadaniu okrętów podwodnych Amerykanie postanowili je zatopić. Miało to uniemożliwić Sowietom zbadanie klasy I czterysta. W sierpniu dwa tysiące trzynastego roku jeden z wraków został przypadkowo odnaleziony na hawajskiej wyspie Oahu.
Zaskakujące odkrycie w dżungli. Egzotyczne zwierzęta, kwitnące rośliny, stare japońskie samoloty wojenne. Świat dżungli ma naprawdę wiele do zaoferowania. Tak, słyszeliście dobrze. Jakiś czas temu pośród kiełkujących liści dżungli odnaleziono wrak rozbitego bombowca G cztery M jeden Betty. Maszyna została zestrzelona podczas wojny i rozbiła się na małej, niezamieszkanej wyspie Balley na Pacyfiku. Wielu twierdzi, że jest to jeden z najbardziej imponujących wraków z czasów drugiej wojny światowej. Przetrwały kawałki osłony jednego silnika, a klapa jest nadal przymocowana do prawego skrzydła. Japoński symbol Hinomaru, wschodzącego słońca, zachował się na obu skrzydłach. Głównie uszkodzony był tył, brakuje ogona, a rosnące drzewa spowodowały niewielkie uszkodzenia z przodu samolotu. Szczątki cudownej broni. Od rakiety V dwa do superczołgu. W ostatnich latach wojny naziści obiecywali sobie często cytowane ostateczne zwycięstwo, wspominając o swojej samozwańczej cudownej broni. Był to tak zwany odrzutowiec Messerschmitt M E dwieście sześćdziesiąt dwa, który produkowano w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym piątym. dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku niemiecki pilot Luftwaffe rozbił M E dwieście sześćdziesiąt dwa w pobliżu małej holenderskiej wioski. Obawiając się, że zaawansowana technologia wpadnie w ręce wroga, szybko zakopał wrak samolotu w pobliskim kraterze po bombie. Szczątki maszyny leżały tam ukryte przez ponad siedemdziesiąt lat i zostały odnalezione kilka lat temu. Jednak szybko pokrzyżowano plan wystawienia wraku M dwieście sześćdziesiąt dwa w holenderskim Muzeum Wojskowym. Kilku przedstawicieli armii holenderskiej zarobiło na wraku samolotu. Powód? Nie było zgody na przeprowadzone wcześniej wykopaliska. Jednak po dłuższych naradach samolot trafił do muzeum, ponieważ wojsko uznało, że muzeum wojskowe jest jednak najlepszym miejscem do zaprezentowania legendarnego zabytku. Zatopione srebro. Czy załoga niemieckiego okrętu podwodnego U sto jeden zatopiłaby Gersopę, gdyby wiedziała, jaki cenny ładunek drzemie na brytyjskim statku towarowym? Kiedy torpeda wystrzeliła w bok Gersopy, w brzuchu frachtowca oprócz herbaty i surówki hutniczej odkryto ogromne ilości drogocennego srebra. Lśniące srebrne sztabki zatonęły wraz z Gersopą i osiadły na głębokości cztery tysiące siedemset metrów. W dwa tysiące jedenastym roku wrak Gersopy został odkryty za pomocą zdalnie sterowanej łodzi podwodnej. Odnaleziony ładunek jest największym znanym podwodnym skarbem w historii. Według ówczesnych zapisów Gersopa zawierał prawie dwieście ton kruszcu.
To niezwykle cenne znalezisko warte dziś trzydzieści sześć milionów dolarów. Po tym, jak amerykańska firma Odyssey Marine Exploration zajmująca się poszukiwaniem skarbów otrzymała prawo do ratowania wraku i zatrzymania osiemdziesięciu procent srebrnego skarbu, rozpoczęło się podwodne poszukiwanie na dużą skalę. Robotnikom udało się wydobyć na powierzchnię dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dwa z dwóch tysięcy ośmiuset siedemnastu sztabek srebra. Jest to naprawdę imponujący rekord rekultywacji. Śmierć na pustyni. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Dennis Copening, dwudziestoczteroletni pilot, leciał swoim uszkodzonym P czterdzieści Kitty Hawk na brytyjskie lotnisko w Egipcie. Jednak młody człowiek nigdy tam nie dotarł. Przez ponad siedemdziesiąt lat los pechowego Brytyjczyka był zagadką. Ale w dwa tysiące dwunastym roku samolot myśliwski został niespodziewanie odnaleziony pośrodku Sahary. To, że wciąż był w świetnym stanie i nie zasypał go gorący pustynny piasek, graniczyło niemalże z cudem. Jest bardzo prawdopodobne, że Copening był zmuszony do awaryjnego lądowania i przeżył cały manewr. Przynajmniej tak sugeruje prowizoryczna markiza postawiona w pobliżu P czterdzieści Kitty Hawk. Z perspektywy czasu mówi się, że zdesperowany pilot w końcu zdecydował się na samodzielny marsz i zginął na pustyni. Ciało Dennisa Copeninga nie zostało znalezione, jednak nie tylko ciało nie dotarło do Wielkiej Brytanii. Ze względu na ówczesne zamieszki w Egipcie i źle zawartą umowę z władzami Egiptu, R A F nigdy nie odzyskał doskonale zachowanego Kitty Hawka. Najprawdopodobniej został rozebrany na złom przez miejscowych, zanim zabrało go egipskie wojsko. Historycy bardzo krytycznie odnoszą się do zachowania Muzeum R A F, krytykują naiwność w kontaktach z władzami egipskimi w czasach niestabilności politycznej. Niesamowite znalezisko w piwnicy. Kiedy jakaś rzecz przestaje nam być potrzebna, umieszczamy ją zazwyczaj w piwnicy. O ile takie przedmioty to zazwyczaj stare ubrania czy zakurzone książki, o tyle kilka lat temu policja trafiła w piwnicy kilońskiego emeryta na znacznie bardziej niezwykłe przedmioty. Pistolety, amunicję, karabiny, działko przeciwlotnicze, a nawet czterdziestotonowy zbiornik. Tak, my też zastanawiamy się, jak duża jest piwnica tego gościa. Eksperci Bundeswehry potrzebowali około dziewięciu godzin na wywiezienie masywnego wozu bojowego z willi starszego pana. Niewiarygodne, ale prawdziwe. Podczas procesu sąd doszedł do wniosku, że stary czołg nie był bronią wojenną, ponieważ działo nie nadawało się do użycia. Emeryt otrzymał jedynie wyrok w zawieszeniu za posiadanie karabinów maszynowych i amunicji. Wszyscy w mieście wiedzieli, że osiemdziesięcioczteroletni mężczyzna miał w swoim posiadaniu czołg i broń. Okazało się to jednak całkiem przydatne w jego życiu. Kiedy pod koniec lat osiemdziesiątych nadeszła zamieć, czołg służył mu jako pług śnieżny. Inni sąsiedzi twierdzą, że starszy mężczyzna używał czołgu i pomagał w usuwaniu drzew. Mimo to po rozprawie sądowej jego mienie zostało odebrane bez odszkodowania zgodnie z ustawą o kontroli broni.
Czas teraz na waszą opinię. Które odkrycie z czasów drugiej wojny was zafascynowało najbardziej? Nie możemy się doczekać waszych komentarzy poniżej. Dajcie nam łapkę w górę, jeśli podobało wam się dzisiejsze wideo i nie zapomnijcie też nas zasubskrybować i włączyć powiadomień, by nie przegapić żadnego filmu. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem.